Ukradł tablice rejestracyjne i paliwo. 38-letniemu grozi 5 lat pozbawienia wolności. Nie każdy bohater nosi pelerynę, ale nasz 38-letni specjalista od tajnych operacji postanowił, że to właśnie on zostanie legendą kryminalnej kreatywności. Plan był prosty. Ukraść tablice rejestracyjne, przykręcić je do swojego BMW, zatankować pod korek i trochę więcej do baniaków, a potem elegancko odjechać bez płacenia. Gdzie tu haczyk? No cóż, wszędzie. Cała akcja rozegrała się w gminie Zalesie. Mężczyzna odwiedził stację paliw, nalał benzynę, nabił bonusowe punkty do plastikowych kanistrów i oddalił się z miejsca zdarzenia jak rasowy uciekinier z taniego filmu akcji. Był tylko jeden problem – monitoring. Kamery nie mają poczucia humoru, więc uwieczniły jego wyczyny i rejestrację, która, jak się okazało, należała do zupełnie innego pojazdu. A jej prawowity właściciel? No cóż, nie docenił pożyczki i zgłosił sprawę na policję. Śledczy, niczym Sherlock Holmes lokalnej policji, szybko powiązali fakty i ustalili, że za całym zamieszaniem stoi nasz 38-letni magik. Co ciekawe, nie był to jego pierwszy występ na tej konkretnej stacji. Wcześniej tankował tam, używając własnych tablic rejestracyjnych, bo przecież nikt nie zauważy, że ten sam samochód przyjeżdża raz z jednymi blachami, a raz z innymi, prawda? Kiedy policjanci odwiedzili go w pracy, złodziej wynalazca nie silił się na wymówki, od razu przyznał się do winy. Odzyskano paliwo, które pewnie miało już zagrzewać jakiś traktor, a także tablice rejestracyjne, które w przypływie geniuszu sprawca porzucił w lesie. Okazało się, że należały do jego kolegi z pracy. Przyjaźń przyjaźnią, ale czy na pewno zakłada ona kradzież tablic? Teraz 38-latek czeka na sądowy werdykt. Grozi mu do 5 lat więzienia, co daje mu mnóstwo czasu na wymyślenie bardziej dopracowanego planu na przyszłość. Może tym razem zbuduje wehikuł czasu i cofnie się do momentu, w którym pomyślał, że to dobry pomysł. Co myślisz o him? Hehe.